Mam pomysł. Będę potrzebowała pensety. To pomoże mi sprawdzić kamyki. Tak, są jadalne, wspaniale. Tak myślałam. Życzcie mi smacznego. Bella, a może i nas poczęstujesz? To wszystko, na co możecie liczyć. Pantofel jest cały mój. Tak? No to musimy dać ci nauczkę. Zobaczymy, co powiesz na temat ostrego tabasco. Okazało się, że to złota czekolada. Możecie w to uwierzyć? Ciekawe, czy w środku jest jakieś nadzienie. Chyba tak. Coś czuję. O nie! Dlaczego tu jest tak gorąco? Ja płonę! Ekstra, nasz plan zadziałał, Jess. Pomocy! Natychmiast dajcie mi trochę wody. W przeciwnym razie spalę to miejsce. Spójrzcie, chyba coś zostało. O nie, to jednak popiół. Wszystko przez was. Wiem, że to wasza sprawka. Jak możesz tak myśleć? Oczywiście, że nie.